Aby poprawnie przygotować plik graficzny, musimy poznać dokładne wymiary zamawianego produktu. W tym celu klikamy zamawiany produkt, wybieramy odpowiedni rozmiar, a następnie klikamy po prawej stronie link jak przygotować plik. W otwartym PDF-ie widzimy wymiary, w jakich musimy przygotować naszą grafikę. Wymiar netto to wymiar produktu po docięciu, czyli wymiar ostateczny. Natomiast poprawnie przygotowana grafika musi zostać zaprojektowana w oparciu o wymiar brutto, ponieważ nóż docinający nasz produkt może mieć kilka milimetrów odchyłu, stąd konieczność przygotowania większej grafiki. Z tego też powodu ważne elementy takie jak tekst i logo muszą zostać oddalone o 3 mm od wymiaru netto, czyli o 5 mm od wymiaru brutto. Dla ułatwienia mamy możliwość również pobrania makiet. Ważne, aby po zakończeniu projektowania grafiki usunąć linię makiet z naszego projektu. Jak już poznaliśmy wymiary brutto zamówionego produktu, to możemy przystąpić do prac projektowych. Klikamy plik nowy, wpisujemy szerokość oraz wysokość brutto. W naszym przypadku ulotki A6 jest to wymiar 109 mm na 152. Podajemy rozdzielczość DPI dla małych produktów takich jak ulotka, wizytówka, plakat, katalog. Wpisujemy 300 DPI, czyli 300 pikseli na 1 cal. Dla dużych produktów takich jak roll-up, banner wpisujemy od 70 do 150 DPI. Ważne, aby zawsze wybierać kolorystykę CMYK, a następnie klikamy OK. W celu ułatwienia projektowania wprowadzamy linie pomocnicze, aby tekst nie wszedł poza tę linię. W naszym przypadku spad zewnętrzny wynosi 2 mm, a margines wewnętrzny 3 mm. Czyli ważne elementy muszą być oddalone o 5 mm od wymiaru brutto. Dodajemy tło do naszej ulotki. Następnie dodajemy tekst. Ważne, aby tekst nigdy nie wychodził poza nasze linie pomocnicze, czyli musimy go zmniejszyć. Dla ponownego wyjaśnienia konieczności przygotowania grafiki w wymiarze brutto proszę sobie uzmysłowić, że nóż, który będzie przycinał grafikę, może ją przyciąć zarówno w tym miejscu, jak i w tym miejscu. Dlatego jeśli przytnie kawałek tła, to nic złego się nie wydarzy, ale jakby przyciął kawałek tekstu, to nie wyglądałoby to zbyt estetycznie.
Ostatni krok to usunięcie wszystkich linii pomocniczych. Nie będą one już na więcej przydatne. Jeśli korzystamy z programów graficznych takich jak Corel lub Adobe Illustrator, ważne jest, aby wszystkie czcionki zamienić na krzywe. W naszym przypadku, gdy korzystamy z Photoshopa, wystarczy, gdy spłaszczymy wszystkie warstwy. W tym celu klikamy warstwy, spłaszczenie obrazka. Dla pewności sprawdzamy wymiary. 109 mm na 152, 300 dpi, wszystko się zgadza. Jeśli wszystkie teksty zamieniliśmy na krzywe, cały obrazek spłaszczyliśmy, to możemy przystąpić do zapisania naszego projektu. Preferowane formaty graficzne to JPG, TIFF, PNG. My wybieramy JPG. Koniecznie wyłączamy profil ICC i klikamy zapisz. Wybieramy najlepszą jakość i klikamy OK.